Dzień dobry Państwu, kłania się Tomasz Jankowski, Wbrew Cenzurze i kolejny tomograf. Zapraszam do polubiania nas w innych mediach społecznościowych. Jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na TikToku, jesteśmy także od niedawna na Twitterze, jesteśmy również na Telegramie. Wszystkie linki macie Państwo w opisie tego filmu. A dziś może taka trochę musztarda po obiedzie, bo już 2 dni po Święcie Niepodległości, ale chciałem z Państwem porozmawiać właśnie o polskości. Mateusz Piskorski mówił o niepodległości, a ja bym się chciał skupić na tym, co postrzegamy jako polskość. Bo jesteśmy w tej specyficznej sytuacji, że żyjemy w pewnej sprzeczności. To znaczy, gdy mówimy o historii Polski, odwołujemy się zawsze do tej historii polskiego imperium, Rzeczpospolitej, jak sama nazwa wskazuje, obojga narodów, państwa wielonarodowego. Nie było wtedy narodów w takim pojęciu jak dzisiaj, przynajmniej nie było tej świadomości, tej tożsamości narodowej, tak jak ją dzisiaj rozumiemy, ale było to na pewno państwo wieloetniczne, wieloreligijne, wielojęzykowe. Lubimy się do tego odwoływać, lubimy się odwoływać do polskiej potęgi, lubimy się odwoływać do tego, co w tamtym imperium było pozytywne, choć oczywiście to wszystko ciągle podlega debatom. Z drugiej strony, od 70 lat żyjemy jednak w kraju monoetnicznym. Przynajmniej do tej pory żyliśmy i przyzwyczailiśmy się do tego, że wszyscy dookoła jesteśmy po prostu Polakami. To wygodne oczywiście, bo likwiduje potencjalne konflikty, ale tak czy inaczej to jednak nas do tego przyzwyczaiło i dzisiaj nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, by żyć obok innych narodów. Stąd też bardzo łatwo ulegamy różnego rodzaju kampaniom antyimigranckim, jak choćby ta niedawna, która miała miejsce jeszcze podczas rządów Prawa i Sprawiedliwości. Stąd też tkwi nas ta sprzeczność i nie potrafimy, czy nawet nie chcemy jej rozwiązywać, bo chcielibyśmy być wielcy, ale jednocześnie nie chcemy uwzględnić tego, co tymi wielkimi nas czyniło. Jak popatrzymy na współczesne imperia, czy to będą Stany Zjednoczone, czy to będzie Federacja Rosyjska, czy Indie, ale także Chiny, to wszystko są kraje wieloetniczne. To nam się wydaje, że Chiny są taką jednością, ale tam też są różne narzecza językowe, tam też są różne historie, czy to państwowe, czy to właśnie jeśli chodzi o tą tożsamość etniczną, czy narodową, tak jak ją dzisiaj ujmujemy. A my chcielibyśmy być monoetnicznym imperium. Mamy z tym problem i mamy z tym problem dlatego, że bardzo często lubimy sobie nasze niepowodzenia zrzucać właśnie na to, że ktoś jest innego etnicznego pochodzenia. Znaczy zadajemy sobie pytanie, czy ten, który nami rządzi, to jest prawdziwy Polak. I lubimy się doszukiwać jakichś obcych korzeni w jego rodzinie, lubimy tam gdzieś znaleźć jego dziadka, który miał takie albo inne nazwisko, w każdym razie niesłowiańsko brzmiące.
A ja bym wolał, żebyśmy, proszę Państwa, jednak skupili się na tym, by być Polakami świadomymi. Bo co to znaczy być świadomym Polakiem? Nie tylko urodzić się, nie tylko znać symbole narodowe, czy machać szalikiem, jak akurat jest mecz w telewizji. Być świadomym Polakiem to po prostu chłonąć tę polskość. Po prostu ją kochać taka, jaka ona jest i robić wszystko, by ta polskość z każdym kolejnym dniem była lepsza, bardziej doskonała. Trochę jak pisał Brzozowski, na którego tutaj często lubię się powoływać. Byśmy jednak traktowali polskość jako coś nie wrodzonego, ale nabytego. Coś, co czyni nas też jako ludzi lepszymi. Może to bardzo idealistyczna koncepcja, ale to chyba trochę lepsze i bardziej praktyczne niż szukanie gdzieś jakichś korzeni etnicznych w innych narodach, właśnie, czy grupach, czy nawet rasach, bo i to się przecież zdarza. Nie ma z tym problemu, żeby przedstawiciele mniejszości, czy to czarnoskórzy, czy choćby żółci w Polsce byli Polakami. Jeżeli będą chcieli znać tę kulturę, jeżeli będą chcieli znać ten język, jeżeli będą to chłonąć, to przecież dlaczego mieliby być gorszymi Polakami? Jeżeli będą kochać tę ojczyznę, jeżeli będą dla niej pracować, nie powinniśmy im tego odmawiać. To lepsze niż konflikty etniczne w Polsce, bo mamy coraz więcej imigrantów, którzy tutaj przyjeżdżają, zakładają rodziny i chyba nie chcemy, by oni czuli się w naszym kraju wyobcowani. Chyba lepiej by było, żeby właśnie tę naszą polskość chłonęli, akceptowali i pomagali ją nam też ulepszać. Ci ludzie już tutaj są i fajnie by było, gdybyśmy do tego naszego społeczeństwa, do tego właśnie naszego narodu pracowali nad tym, byśmy ich tam włączyli. Bo co jeżeli będą z nami wspólnie żyć, jeżeli będą z nami choćby właśnie zakładać rodziny? Co jeżeli etniczna Polka, Słowianka będzie się spotykać z przedstawicielem mniejszości, nie wiem, nigeryjskiej, wietnamskiej albo jakiejkolwiek innej? Czy to jest coś złego z zasady? Zostawiam Państwa z tymi tak naprawdę pytaniami, bo ja nie mam gotowej odpowiedzi, ale myślę, że Święto Niepodległości jest taką dobrą okazją, by o polskości właśnie porozmawiać, dlatego też czekam na Państwa uwagi. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy tomograf. Żegna się z Państwem Tomasz Jankowski. Zapraszam na kolejne nagrania na Wbrew Cenzurze.